W poniższej tabeli przygotowałam zestawienie różnic inwentaryzacyjnych na dzień 1 grudnia 2014 roku. Piotr Kowal, zatrudniony na stanowisku magazyniera, przechodzi z dniem 1 grudnia na emeryturę. W związku z tym w hurtowni Saga należy przeprowadzić inwentaryzację zdawczo-odbiorczą. Na podstawie danych z zadania do tabeli wprowadziłam informacje na temat poszczególnych towarów. I teraz tak, po wprowadzeniu tych informacji musimy sprawdzić, czy na poszczególnych towarach mamy niedobory czy nadwyżki, czy być może stan zgadza nam się. Jeżeli chodzi o cukier biały, w stanie faktycznym mamy 1100 kg i w stanie księgowym również, czyli stany te nam się pokrywają, więc nie mamy ani niedoboru, ani nadwyżki. Możemy wprowadzić tutaj ilość zerową. Jeżeli chodzi o cukier trzcinowy, to według stanu faktycznego stwierdziliśmy 580 kg, natomiast księgi rachunkowe mówią nam, że powinniśmy mieć 600 kg. Zatem możemy stwierdzić, że brakuje nam, mamy niedobór 20 kg. Wprowadzam ilość 20 kg. Po przemnożeniu razy cenę 1 kg cukru trzcinowego wychodzi mi wartość niedoboru 180 zł. Nadwyżki oczywiście w tym wypadku nie mamy. Można to wykreskować lub wprowadzić wartość zerową. Jeżeli chodzi o pieczywo żytnie, tutaj mamy jednostkę miary opakowanie i według stanu faktycznego mamy 140 opakowań, według stanu księgowego powinniśmy mieć 150. Zatem mamy również tutaj niedobór w ilości 10 opakowań. 10 opakowań po 4 zł daje nam wartość 40 zł. Nadwyżki tutaj oczywiście nie stwierdziliśmy. W kolejnej pozycji pieczywo pszenne, również w opakowaniach, stan faktyczny to 190 opakowań. Stan księgowy mówi, że powinniśmy mieć ich tylko 180. Zatem w tym wypadku możemy stwierdzić nadwyżkę. Mamy nadwyżkę 10 sztuk, 10 opakowań pieczywa pszennego. 10 opakowań po 5 zł daje nam wartość 50 zł. Oczywiście w tym przypadku niedoboru nie stwierdziliśmy, można wstawić kreskę lub wprowadzić wartość zerową. Jeżeli chodzi o mąkę tortową, to według stanu faktycznego stwierdziliśmy 698 kg. Księgi rachunkowe mówią nam, że powinniśmy mieć tych kilogramów 700, czyli stwierdzamy niedobór 2 kg mąki tortowej. 2 kg po 2,40 daje nam wartość niedoboru 4,80 zł. Nadwyżki oczywiście w tym wypadku nie było. Łączna wartość niedoborów to 224 zł i 80 groszy. Łączna wartość nadwyżek to 50 zł. Czyli po podsumowaniu widzimy, że niedoborów mamy 224,80, nadwyżek mamy 50 zł. Za chwilę, zgodnie z zaleceniami wynikającymi z zadania, Dokonamy rozliczenia różnic inwentaryzacyjnych, księgowania rozliczenia na podstawie postanowień Komisji Inwentaryzacyjnej.